Witajcie. To samochód mojej mamy. Przebieg ponad 200 tysięcy kilometrów i od jakiegoś czasu namawiam mamę, żeby zmienić na coś nowszego. Ale wiecie, jak to jest. Ludzie przyzwyczajają się do swoich samochodów, kochają je i w pewnym momencie nie chcą się ich pozbyć, dlatego że uważają, że jeździ się im tym najlepiej na świecie. Dlatego, żeby nie naprawiać przyszłościowo tego silnika, muszę o niego odpowiednio dbać. Dlatego dzisiaj wymiana oleju. A skoro wymiana oleju, no to oczywiście płukanka. Ten silnik jest w bardzo dobrej kondycji. Nie ma problemów tutaj z cylindrami, z ciśnieniem, z niczym. Zadawaliście pytania po ostatnim moim filmie odnośnie płukanki i samochodu BMW, gdzie rzeczywiście ta płukanka ten silnik uratowała i przywróciła mu kondycję. Płukankę możemy stosować niezależnie od tego, czy mamy problem. Po prostu stosować ją przy każdej wymianie oleju profilaktycznie, a silnik będzie na pewno dłużej żył. Także teraz odpalamy. I teraz, pamiętacie, 10 minut. 10 minut to minimum, jeżeli macie silnik o dużej pojemności, gdzie wchodzi dużo oleju, to wtedy spokojnie może pracować 15 minut, wtedy zostanie dokładnie wyczyszczony. Jeszcze 3 minuty i spuszczamy olej i zobaczycie, ile brudu z niego wyleci. Tak naprawdę stosowanie takiej płukanki przy każdej wymianie oleju zagwarantuje nam to, że silnik będzie zawsze czysty i zawsze będzie w dobrej kondycji. Nie będzie problemu z popychaczami hydraulicznymi, nie będzie problemu z tym, że będą zapiekać się pierścienie, będą czystsze świece. Ogólnie będziecie czuć, że silnik jest żwawszy, ma więcej mocy i pracuje, jak to się mówi, jak szwajcarski zegarek.
Silnik oczyszczony, a teraz go trzeba zalać porządnym olejem. Dla mamy wybrałem brytyjski olej z nanotechnologią, a konkretnie z ceramiką. Co ma spowodować ceramika? W każdym silniku części ocierają o siebie, mają ze sobą styczność. Oczywiście robią to w płaszczu olejowym, ale mimo to się zużywają. Ceramika wyłoży się na powierzchniach tych części i w tym momencie zmniejszy się tarcie, czyli silnik będzie miał dużo lepsze osiągi, ale przede wszystkim będą się w dużo mniejszym stopniu te elementy zużywać, dlatego że w pierwszej kolejności będzie się zużywać ceramika, która wyłożyła się na powierzchni, a takiej ceramiki nawet może być do 700 nanometrów. Dodatkowo, jeżeli w silniku były jakieś ubytki, to ceramika w dużym stopniu jest w stanie je wypełnić i nawet często zlikwidować. Także teraz olej do silnika. Aż mlaska. Jak ja go lubię. Silnik wyczyszczony, zalany porządnym olejem, to jeszcze tutaj czegoś brakuje. Mamo, specjalnie dla Ciebie dodatek do benzyny, to silnik benzynowy, który wlewamy do zbiornika i uwaga, ten dodatek czyści układ, konserwuje, usuwa wodę, a jeszcze dodatkowo redukuje emisję toksycznych składników spalin. Także cała puszeczka do zbiornika. Pół godziny i obsługa zrobiona. I właśnie najlepiej robić to w ten sposób. Nie sam olej, ale olej plus dodatki. Dlatego na mojej platformie za zakup zestawu teraz rabat 10%. I to uwaga, dowolna ilość oleju i dowolna ilość dodatków. Mam nadzieję, że nie słyszy tego prezes mojej firmy, ale słuchajcie, wystarczy dogadać się z kumplami albo sąsiadami i wtedy nie jest problemem dozbierać do 500 zł i wysyłki gratis.